Halo, halo, cześć wam, witajcie, Tomasz z tej strony, witam Was ponownie w koszarach tradingu. W ostatnim czasie pojawia się sporo informacji odnośnie różnych projektów związanych z restakingiem. Między innymi mieliśmy ostatnią informację o airdropie od projektu Etherfi, na który wiele osób gdzieś tam się załapało, ale jeszcze więcej osób tak naprawdę nie wie, czym to jest, o co w tym w ogóle chodzi. I ogólnie rzecz biorąc, temat restakingu jest taki dosyć skomplikowany, zawiły i osoby, które są na rynku powiedzmy krócej, ale nawet takie, które są tutaj już dłużej, to nie bardzo rozumieją, o co w tym właściwie chodzi. Dla mnie osobiście trend restakingu jest jednym z takich najbardziej ciekawych, jeżeli chodzi o ten rok 2024 i uważam, że ten trend w pewnym momencie naprawdę eksploduje, a projekty z nim związane naprawdę będą miały się dobrze i dadzą sporo zarobić. Także dzisiaj postaram się Wam pokazać, jakby czym w ogóle ten trend jest, jakby o co w nim chodzi, jakby jak działa. Postaram się zrobić to w prostych słowach oraz także pokażę Wam takie topowe projekty właśnie z tego trendu, na które warto jest swoją uwagę zwrócić oraz przede wszystkim, co można zrobić, aby na tym trendzie po prostu zarobić. Tak więc postaram się spiąć klamrą właśnie cały ten trend związany z restakingiem, aby Wam go przede wszystkim wytłumaczyć oraz pokazać, jakie daje możliwości. Tak więc bez przedłużania przejdźmy sobie już do konkretów i zanim jeszcze zaczniemy, to zapraszam Was także na mojego Telegrama, gdzie każdego dnia dzielę się informacjami odnośnie tego, co sam robię na rynku oraz odnośnie tego, co na rynku się dzieje. Tutaj często rozgrywamy różnego rodzaju projekty, listingi, memecoiny, airdropy i tym podobne rzeczy, także każdy coś dla siebie znajdzie. Jest nas tutaj już ponad 16 tysięcy osób, także jeżeli tam Cię jeszcze nie ma, to link do niego znajdziesz w opisie poniżej. Ok, więc zacznijmy sobie ten odcinek od takiego prostego wytłumaczenia tego, czym właściwie restaking jest. I aby ten koncept w ogóle być w stanie pojąć, to trzeba wiedzieć jakby czym jest proof of stake oraz czym jest proof of work oraz jakie są między nimi różnice. Mówiąc tak najprościej, są to dwa mechanizmy, dwa sposoby na zabezpieczenie po prostu sieci. Na przykład Bitcoin jest protokołem Proof of Work, gdzie mamy właśnie tych górników, potrzebna jest spora moc obliczeniowa, gdzie właśnie te bitcoiny są w ten sposób wydobywane. Czyli po prostu potrzebujemy dużej mocy obliczeniowej do tego, aby rozwiązywać tam te różne zagadki kryptograficzne oraz w ten sposób gdzieś tam tworzyć nowe bloki i te tokeny nowe wydobywać. Czyli po prostu Proof of Work jest to jakby mechanizm, w którym potrzebna jest realna moc, realna energia, która wykorzystywana jest właśnie do jakby tego, aby sieć mogła funkcjonować i aby była bezpieczna. Jeżeli chodzi z kolei o Proof of Stake, no to tokenem Proof of Stake, który wcześniej był tokenem Proof of Work, jest właśnie Ethereum. Ethereum wcześniej działało tak samo jak Bitcoin, czyli mieliśmy właśnie górników, potrzebna była moc obliczeniowa do jego wydobywania oraz zabezpieczenia sieci. Z kolei później Ethereum przeszło upgrade i stało się tokenem Proof of Stake. I w tym mechanizmie chodzi po prostu o to, że do tego, aby właśnie tą sieć zabezpieczać, używane są konkretne tokeny.
Które są jakby tokenem natywnym w tej sieci. W sieci Ethereum tokenem natywnym jest Ether i właśnie Ether wykorzystywany jest do jego teraz zabezpieczania. Czyli powiedzmy mamy właśnie tokeny Ethereum na naszym portfelu i możemy dzięki temu stać się walidatorem, czyli po prostu jakby stworzyć swój węzeł, który potwierdza właśnie transakcje, który sprawia, że sieć jest zdecentralizowana oraz im więcej właśnie jest tych walidatorów, im więcej jest tych węzłów, tym sieć po prostu staje się taka mocniejsza. No i właśnie o to chodzi w systemie Proof of Stake, że używamy tych swoich tokenów, blokujemy je w sieci na jakiś okres czasu i w ten sposób jakby możemy zarabiać odsetki w jakimś tam powiedzmy procencie. Na Ethereum w tej chwili jest to około 5% rocznie właśnie z bycia tym walidatorem i te jakby nagrody pochodzą oczywiście od opłat transakcyjnych. Więc to jest taka główna różnica, jeżeli chodzi o Proof of Work oraz Proof of Stake. Być może większość z Was już o tym wie, ale pewnie część jeszcze nie. Oczywiście są plusy oraz minusy obu tych rozwiązań. Na pewno Proof of Work jest to mechanizm, który potrzebuje sporo mocy obliczeniowej, a co za tym idzie energii, więc aktualnie większość projektów od niego odchodzi z uwagi na ekologię, koszty i tym podobne elementy. Proof of Stake jest powiedzmy bardziej ekologiczny, ponieważ no tam to zużycie energii jest praktycznie żadne, ale także jest większe ryzyko tego, że jakaś grupa osób może przejąć kontrolę nad siecią, mając tych tokenów naprawdę dużo. Oczywiście w Ethereum to jakby nie jest ryzyko, ponieważ no Ethereum z uwagi na swoją wielkość jest już na tyle po prostu zdecentralizowane, że tego ryzyka takiego nie ma, ale gdzieś tam w mniejszych ekosystemach, w mniejszych sieciach takie ryzyko występuje. No ale dzisiaj nie mówimy o tym. A więc właśnie tutaj takim głównym elementem tego mechanizmu Proof of Stake jest staking. A więc polega to na tym, że po prostu blokujemy swoje tokeny w sieci i następnie dzięki temu jakby uczestniczymy w potwierdzaniu transakcji i otrzymujemy za nasz wkład właśnie nagrody w postaci tych odsetek. I teraz jeżeli chodzi o restaking, to jest to taki powiedzmy wyższy poziom stakingu. Czyli chodzi tutaj o to, że tak jak widzicie na tym obrazku, mamy osoby, które są właśnie stakerami i wrzucają oni swoje tokeny Ethereum do właśnie różnych protokołów związanych ze stakingiem. Na przykład może to być Lido Finance albo jakieś inne protokoły, które tym się właśnie zajmują. I tutaj blokując swoje tokeny Ethereum otrzymujemy następnie takie pochodne tego tokena, czyli na przykład stETH, które jakby jest odpowiednikiem jednego Ethereum, czyli jeden Ethereum równa się 1 stETH i po prostu jest to token taki natywny, który możemy gdzieś tam wykorzystać dalej w ekosystemie, ale to nasze Ethereum jest tam właśnie zablokowane. I następnie ten wyższy poziom, czyli restaking, polega na tym, że bierzemy sobie to nasze stakeowane ETH, czyli na przykład to stETH i dajemy je do kolejnego protokołu, który na przykład jest EigenLayer, o którym sobie za chwilę jeszcze więcej powiemy. I następnie właśnie blokujemy to nasze zastejkowane ETH w tym protokole EigenLayer i następnie EigenLayer wykorzystuje jakby to zablokowane ETH Do zabezpieczania kolejnych protokołów, kolejnych jakichś tam aplikacji i tym podobnych rzeczy. A więc taka najprostsza definicja, jeżeli chodzi o restaking, to jest to, że pozwala ono na ponowne jakby użycie naszych tokenów Ethereum do zabezpieczania kolejnych protokołów. Czyli po prostu tworzą się takie warstwy, gdzie to Ethereum jest wykorzystywane i po prostu w ten sposób wykorzystuje się właśnie to bezpieczeństwo Ethereum w kolejnych protokołach. Jakby to nie jest prosty koncept do zrozumienia, jakby zdaję sobie z tego sprawę. Nie chodzi też o to, żeby to idealnie rozumieć, bo no, nie taki jest clue tego odcinka i też no, nie musicie tego w ogóle rozumieć, żeby być w stanie na tym zarabiać, więc jakby jeżeli nie jest to w pełni zrozumiałe, to też się tym nie przejmujcie. A więc tak krok po kroku, jak to wygląda od strony użytkownika, to w pierwszej kolejności blokujemy swoje ETH, czy tam inne tokeny, które pewnie też będą gdzieś tam w przyszłości właśnie na blockchainie typu Proof of Stake. Następnie właśnie tutaj zarabiamy nagrody z tego stakingu i następnie wrzucamy to nasze zastakeowane ETH do protokołu restakingu i ten proces po prostu jest powtarzany i zarabiamy wtedy odsetki z tego ETH zastakeowanego powiedzmy w fazie pierwszej oraz w fazie drugiej. Więc jakby multiplikujemy te swoje zarobki właśnie z opłat transakcyjnych, z tych nagród, które są do nas po prostu przyznawane za ten wkład w bezpieczeństwo sieci. No i jeżeli chodzi o korzyści restakingu, no to na pewno jest to fakt, że w ten sposób możemy maksymalizować te swoje zyski, tak, czyli po prostu mamy wtedy ten yield z różnych protokołów. Jakby kolejną korzyścią jest to, że blokując swoje Ethereum, jakby no przez jakiś czas nie mamy do niego dostępu, więc potencjalnie także jakby patrząc na to, jak się rynek krypto rozwija oraz jakby, że wszystko będzie szło w dobrym kierunku, no to także samo Ethereum będzie nam wzrastało i w ten sposób gdzieś tam ten kapitał będzie się powiększał. No i dzięki temu możemy przyczynić się do właśnie bezpieczeństwa sieci. Ale oczywiście każda strona ma dwie monety i tutaj także występują liczne zagrożenia, jeżeli chodzi o restaking. Pierwszym z nich jest oczywiście to, że no, możemy porównać trochę restaking do takiej sytuacji, jak funkcjonują banki, tak? Czyli powiedzmy banki mają jakieś depozyty od swoich klientów, ale tak naprawdę oni przechowują co najwyżej 10% tych depozytów, a pozostała część gdzieś tam pracuje. No i jakby gdyby każdy nagle chciał te swoje środki z banku wypłacić, no to byłby problem, tak? Jakby z tego sobie każdy zdaje sprawę. I podobnie jest właśnie w restakingu, czyli wszystko jest dobrze, póki jest dobrze, póki jakby płynność się zgadza, ale gdyby doszło do sytuacji, w której każdy chciałby nagle wypłacić swoje środki, no to mógłby zrobić się problem. Jednak to też nie jest tak, że jakby w jednej chwili możemy środki sobie wypłacić, ponieważ obowiązuje tutaj także taki okres odmrażania tokenów, czyli powiedzmy, jeżeli chcemy je sobie odmrozić właśnie i chcemy restakeowane ETH gdzieś tam sobie odzyskać, no to musi minąć jakiś okres czasu, powiedzmy w tej chwili jest to około 10-12 dni, zanim te tokeny do nas trafią, więc to też nie jest tak, że w jednym momencie może wszystko trafić szlag. No i oczywiście to jest takie główne właśnie zagrożenie z tym trendem związane. Niektórzy uważają, że jest to takie po prostu Ponzi i że w pewnym momencie to wszystko się zawali. Być może tak, być może nie. Jakby zaraz przejdziemy sobie do tego, dlaczego uważam, że to będzie dobrze funkcjonowało, dlaczego uważam, że po prostu Ten trend, przynajmniej przez właśnie w tym cyklu, w tej hossie będzie miał się dobrze, ale oczywiście trzeba być świadomym właśnie ryzyka także z tym związanego. No i w tej chwili przechodzimy sobie do projektu EigenLayer, który jest liderem całego tego trendu. Jest to pierwszy tego typu protokół, który powstał, a na pewno jest on najbardziej popularny oraz najwięcej osób chciało właśnie brać w nim udział i wrzucało do niego swoje Ethereum. I wchodząc sobie na taką stronkę jak DeFi Llama, która agreguje nam właśnie różne protokoły związane z rynkiem krypto, tutaj szczególnie na sieci Ethereum, to możecie sobie zauważyć, że w tej chwili właśnie EigenLayer jest na drugim miejscu, jeżeli chodzi o zablokowane środki, zablokowaną wartość na sieci właśnie Ethereum. Tutaj jedynie właśnie Lido Finance jest większe i w tej chwili mamy tutaj w EigenLayer ponad 11,5 miliarda dolarów zablokowanych Ethereum. A jakby trzeba pamiętać, że w tej chwili EigenLayer tak naprawdę jeszcze nie działa. Ten projekt cały czas jest w fazie rozwoju i dopiero za jakiś czas będzie on w pełni funkcjonował. Więc pokazuje to, jak ogromne zainteresowanie jest tym projektem i od momentu, kiedy można było wpłacać do niego właśnie środki, a ruszyło to jakoś w okolicy czerwca, lipca tamtego roku, no to widzicie, że ten TVL cały czas tutaj tak naprawdę się zwiększał, aby właśnie pod koniec zeszłego roku tutaj zacząć piąć się coraz więcej do góry. I to się wydarzyło głównie z uwagi na to, że ta ostatnia faza właśnie możliwości wpłacania ETH do EigenLayer była nielimitowana, ponieważ wcześniej te środki były limitowane, było kilka rund, gdzie można było wrzucić jakieś ilości ETH, one bardzo szybko schodziły, na której właśnie odblokowali to całkiem. No i widzicie, że tutaj tak naprawdę z poziomów około 2 miliardów poszybowaliśmy na ponad 12, więc to jest naprawdę wręcz wynik abstrakcyjny i pokazuje, jak ogromne zainteresowanie jest tym projektem. No i właśnie jeżeli chodzi o protokół EigenLayer, to jest on takim projektem, który skupia się na właśnie wypożyczaniu tego bezpieczeństwa do innych projektów. Czyli on po prostu agreguje te wszystkie zastejkowane, a raczej restejkowane ETH i następnie dzięki temu jest w stanie to bezpieczeństwo do innych projektów wypożyczać. Jeżeli chodzi o kwestie także finansowe z tym projektem związane, to w niego do tej pory zainwestowało naprawdę sporo takich największych funduszy ze świata kryptowalut. Między innymi zainwestowały w niego takie fundusze jak Polychain Capital, Blockchain Capital, A16Z czy chociażby Coinbase Ventures. I w tej chwili całkowita tutaj właśnie wartość zebranych środków to jest ponad 160 milionów dolarów, więc ma to potężne finansowanie. I z tego też powodu wiele osób uważa, że w momencie, kiedy EigenLayer pojawi się na rynku, to zrobi także właśnie airdropa dla użytkowników, którzy te tokeny wpłacali i po prostu sporo osób uważa, że może być to tak jednostkowo największy airdrop w historii kryptowalut. Ponieważ patrząc na to, jak ogromną wartość w tej chwili ma już EigenLayer, to tak naprawdę od samego początku wejścia na rynek ono może wskoczyć naprawdę bardzo wysoko, jeżeli chodzi o tutaj po prostu market cap i właśnie miejsce w gdzieś tam rankingu, tak? No bo patrząc tak realnie, gdyby jakby EigenLayer otworzyło się z wyceną na poziomie około 11-12 miliardów dolarów, to z automatu byłoby na około 15 miejscu, jeżeli chodzi właśnie o jakby ogólnie kryptowaluty, tak? Więc jakby byłoby to naprawdę coś spektakularnego, że taki projekt na samym początku wbiłby się tak od razu wysoko. Więc moim zdaniem ten projekt będzie jednym z tych, który najwięcej zamiesza na rynku w tym roku. No i także uważam, że właśnie z nadejściem tego projektu cały trend restakingu będzie tylko nabierał na sile i stanie się jeszcze popularniejszy. I teraz przejdźmy sobie do tego, w jaki sposób można to wykorzystać. Ok, i w tym momencie to, co możesz zrobić najlepszego, jeżeli chcesz brać udział właśnie w tym trendzie, chcesz mieć na niego ekspozycję, jest to oczywiście zastejkowanie właśnie swojego Ethereum w którymś z protokołów pośredniczących do Eigenlayer, aby po prostu nabijać punkty i w ten sposób wystawić się na airdropy. Ponieważ w tej chwili, jeżeli chodzi o trend restakingu, to tak naprawdę mamy bardzo mało jeszcze projektów, które gdzieś tam funkcjonują tak jakby na 100%, tak? Jest to zaledwie kilka projektów, które możemy do tego zaliczyć, a większość z nich cały czas jest jeszcze w fazie rozwoju. I pokażę Wam dzisiaj kilka właśnie projektów, które uważam za warte uwagi, gdybyście chcieli właśnie swoje ETH zastejkować i brać w tym udział. I generalnie uważam, że projekty związane z restakingiem będą to projekty, które dadzą największe airdropy w tym roku 2024-2025. I uważam tak głównie z uwagi na to, że próg wejścia do tych projektów, próg wejścia do właśnie farmienia tych punktów jest dosyć wysoki, ponieważ na przykład na takiej sieci jak, nie wiem, zkSync, Base, Linea, która jest bardzo tania, no to każdy może wejść i sobie te airdropy farmić, robiąc transakcje, jakiś tam wolumen. No a z kolei jeżeli chodzi właśnie o Eigenlayer i projekty tego typu podobne, no to tutaj po pierwsze mamy sieć Ethereum, która jest droga i jakby nie każdy może jakby działać, a po drugie potrzebne są dosyć duże ilości Ethereum, ponieważ uważam, że tak, aby w ogóle myśleć o tym, żeby brać udział właśnie w tym trendzie w tej chwili i farmić airdropy, to potrzebne jest no tak minimum 0,2, 0,3 Ethereum wrzucone do jakiegoś protokołu, więc nie każdy także może sobie na to pozwolić. Oczywiście im więcej tego zastejkujemy, tym lepiej. I działa to w ten sposób, że jakby wrzucając właśnie swoje tutaj te Ethereum do na przykład właśnie Eigenlayer, otrzymujemy od samego początku punkty. No i oczywiście wszyscy przewidują, że te punkty będą wymienione na airdrop tokena właśnie Eigenlayer, kiedy wejdzie on w życie. I tak samo wyglądało to na przykład w projekcie Etherfi, który jest jednym właśnie z większych projektów z tego trendu i który kilka dni temu ogłosił właśnie swój airdrop. I tutaj osoby, które miały właśnie zastejkowane swoje ETH w tym protokole, otrzymają ten token ETHFI, który będzie dostępny już 18 marca. I co ciekawe, ten projekt wejdzie od razu na największe giełdy, jakie mamy na rynku. Będzie to Binance, OKX, KuCoin, Bybit, więc takie najbardziej topowe giełdy, co pokazuje, jak ogromne zainteresowanie właśnie jest tego typu projektami, o czym za chwilę Wam jeszcze trochę dopowiem. No i właśnie w tej chwili każdy protokół restakingowy, który jest na rynku, ma taki system punktowy i najprawdopodobniej każdy z nich będzie robił airdrop dla osób, które właśnie te punkty farmią. I teraz, aby zacząć brać w tym udział, aby właśnie mieć szansę na te airdropy, to trzeba jakby, tak jak powiedziałem, mieć świadomość tego, że tutaj nie wystarczy wrzucić 0,005 ETH i dostaniemy kilka tysięcy airdropa, tylko to muszą być większe środki. Więc polecam Wam przyjąć sobie takie podejście, że jeżeli chcecie właśnie brać udział w większej ilości tych protokołów, podzielcie sobie to tak, aby na każdym z nich mieć co najmniej jeden ETH zastejkowany. Albo wybierzcie po prostu jeden konkretny i w niego wrzućcie jakby wszystkie te ETH, które chcecie właśnie zastejkować, albo podzielcie sobie to na kilka, ale tak, aby było to co najmniej po właśnie jeden ETH, ponieważ uważam, że taka ilość będzie już jakoś tam wpływała na jakiś tam fajniejszy airdrop. I tu taka jeszcze jedna ciekawostka właśnie a propos całego trendu restakingu. Pewnie większość z Was kojarzy Justina Suna, który jest tutaj CEO projektu Tron i który generalnie jest taką jedną z bardziej znanych osób w świecie krypto, także dosyć taką kontrowersyjną, no ale nie ma co ukrywać, że jest także jedną z najbogatszych osób w przestrzeni kryptowalut. I Justin Sun jest bardzo bullish, jeżeli chodzi o cały trend restakingu i on wrzucił właśnie swoje ETH w wiele protokołów. I jednym z nich był właśnie projekt Etherfi, który ogłosił swojego airdropa i Justin Sun miał tam zastejkowane ponad 120 tysięcy Ethereum, co przełożyło się na airdrop o wartości ponad 20 milionów dolarów, jeżeli chodzi właśnie o te tokeny ETHFI. Oczywiście po obecnej cenie, jaka tam jest gdzieś tam na rynkach OTC. I nie jest to jedyny protokół, w który on swoje środki wrzucił, ponieważ w sam Eigenlayer on wrzucił ponad 250 milionów dolarów w tokenach Ethereum, więc pokazuje to jakby, że jeżeli taka osoba jak właśnie Justin Sun takie jakby środki te protokoły wrzuca, no to coś musi być na rzeczy. Kolejnym potwierdzeniem tego jest fakt, jakie fundusze inwestują właśnie w tego typu projekty. I tu pokażę Wam takie przykładowe trzy. Pierwszym z nich jest ClayStack, o którym sobie za chwilę jeszcze więcej powiemy. I tu widzicie, że jeżeli chodzi o fundusze, jakie w niego zainwestowały, to mamy m.in. Coinbase Ventures, mamy Spartan, mamy Solanę, mamy Animoca Brands oraz także kilka znaczących postaci ze świata krypto. Dalej mamy projekt Renzo, który zebrał ponad 3 miliony dolarów w rundzie Seed i zainwestowały w niego takie fundusze jak chociażby OKX Ventures, Binance Ventures, Mantle i jeszcze kilka takich większych, czy chociażby Figment Capital. Kolejny projekt Puffer Finance, w który znowu zainwestowało m.in. Binance Labs, zainwestował w nich także sam CEO projektu Eigenlayer, znowu Animoca Brands, no i kilka innych bardzo znaczących właśnie funduszy. Więc pokazuje to właśnie, jak ogromnym zainteresowaniem cieszą się te projekty i jak ogromne fundusze właśnie w nie inwestują i podejrzewam, że z większością z nich będzie podobnie jak właśnie miało to miejsce z Etherfi i będą wychodziły one od razu na największe giełdy, a airdropy, które będą robiły, będą naprawdę spektakularne, więc jeżeli macie jakieś ETH wolne do po prostu zainwestowania, to uważam, że jest to jeden z lepszych sposobów na to, aby załapać się na ciekawe airdropy. Idąc sobie już dalej konkretnie do takich kilku projektów, które uważam, że są warte uwagi, to pierwszym z nich jest właśnie Puffer Finance, o którym już Wam tutaj wspomniałem. I tutaj, jeżeli chodzi o ten projekt, to zebrali oni w tej chwili ponad 6 milionów dolarów. Tutaj właśnie, tak jak mówiłem, zainwestował w nich m.in. Binance Labs, ale także to jest ciekawe, to fakt, że otrzymali oni granta od fundacji Ethereum, który wynosił ponad 2 miliony dolarów. Mamy tutaj także kapitał Jump Crypto, który jest jednym z takich najbardziej rozpoznawalnych, jeżeli chodzi o świat krypto. No i właśnie jeżeli chodzi o ten projekt, to tutaj możemy wrzucić swoje stETH, o którym właśnie Wam mówiłem, czyli to ETH zastakowane w Lido Finance i możemy sobie tutaj właśnie te punkty u nich farmić. W tej chwili całkowita wartość zablokowanych tutaj aktywów to jest ponad 1,3 miliarda dolarów, czyli około 370 tysięcy tokenów ETH. Tu właśnie farmimy sobie te punkty Puffer i aby tutaj właśnie brać sobie w tym udział, to potrzebujemy tego tokena stETH i następnie wchodzimy sobie tutaj właśnie na tą stronę, do wszystkie linki będziecie mieli w opisie i musimy właśnie tutaj wziąć udział w questie. Łączymy się tam swoim Twitterem, swoim portfelem Ethereum i następnie musimy wpłacić właśnie to stETH. I generalnie osobiście uważam, że właśnie ten projekt Puffer Finance jest jednym z najciekawszych, jeżeli chodzi o ten trend i obok Eigenlayer jest on moim takim faworytem, w którym mam wrzucone najwięcej właśnie swoich Ethereum. I tu jeszcze bardzo ważna rzecz, jeżeli chodzi o wszystkie protokoły, o których będziemy sobie mówili, czy to jest Puffer, czy któryś z pozostałych, to działa to w ten sposób, że wrzucając właśnie swoje Ethereum do nich, otrzymujemy po pierwsze punkty właśnie z ich platformy, czyli na przykład od Puffer, ale także pośrednio otrzymujemy punkty z Eigenlayer, ponieważ w tej chwili, jeżeli chodzi o wrota do Eigenlayer, to one są zamknięte, to już nie można wpłacać jakby samodzielnie ETH, więc nie można brać udziału także w zdobywaniu tych punktów, więc ciężko jest brać udział w tym airdropie, jeżeli nie robiliście tego wcześniej. No i właśnie najlepszym sposobem na to, aby mieć ekspozycję w Eigenlayer, jest wrzucenie swojego ETH do któregoś z protokołów właśnie, o których Wam powiem, ponieważ one później wrzucają te ETH do Eigenlayer i dzielą się punktami właśnie z także Eigenlayer z nami. Więc mówiąc najprościej, w ten sposób farmimy sobie zarówno ten projekt, w którym mamy swoje ETH wrzucone, a dodatkowo pośrednio także mamy ekspozycję na samego Eigenlayer. Ok, jeżeli chodzi o to, jak najprościej jest to właśnie zrobić, jak najprościej pozyskać sobie te tokeny stETH, to ja robiłem to w ten sposób, że wchodziłem sobie po prostu na Bybit, kupowałem sobie to stETH za USDT i po prostu przelewałem sobie na swojego MetaMaska po sieci Ethereum, ponieważ jest to tańsze niż robienie tego bezpośrednio na Lido, gdzie tych transakcji jakby sumarycznie na Ethereum będzie więcej, więc też będą droższe opłaty. Więc po prostu wchodzicie sobie na Bybit, kupujecie sobie to stETH tutaj w zakładce Trade oraz Spot Trading, wybieracie sobie właśnie to stETH I następnie wysyłacie sobie na swój portfel, wchodzicie sobie właśnie na tego Puffer Finance, do którego link macie w opisie i tutaj wchodzicie sobie właśnie w ten Puffer Quest i tam potem będzie możliwość właśnie wpłacenia sobie tych środków i od momentu właśnie wpłacenia zaczynamy sobie zdobywać punkty zarówno Puffer Finance, jak i EigenLayer. A zatrzymując się na chwilę przy Bybicie, to jeżeli nie macie tam jeszcze konta, to polecam Wam sobie je założyć. Jeżeli macie link do rejestracji i rejestrując się właśnie z tego linku, otrzymujecie kilka bonusów na start. Między innymi macie możliwość tutaj wzięcia udziału w losowaniu kilku nagród, takich jak na przykład iPhone 15 Pro. Poza tym otrzymujecie za pierwszą wpłatę na minimum $100 30 USDT do wykorzystania właśnie na giełdzie. Więc na starcie macie od razu dodatkowy kapitał. I co jest bardzo fajne, to także otrzymujecie dostęp do VIP-a na naszym Discordzie Koszar Tradingu, do którego link także macie w opisie. I właśnie po rejestracji wchodzicie sobie tutaj na naszego Discorda i poniżej macie zakładkę odblokuj dostęp VIP. Macie tutaj także instrukcję i to zajmie Wam dosłownie 2 minuty, aby sobie to zrobić. I następnie macie możliwość tutaj brania udziału w tej sekcji z sygnałami oraz strategiami od naszych traderów z areny tradingu, którzy dzielą się niektórymi swoimi zagraniami i w ten sposób możecie po prostu brać udział także w ich zagraniach. Tutaj macie na przykład zakładkę odnośnie rezultatów właśnie z tych zagrań. No i możecie zobaczyć sobie, jak radzą sobie tutaj nasi użytkownicy, którzy tego VIP-a mają. No i jak widzicie, często tutaj można sobie fajnie zarobić na tych sygnałach. Także jeżeli Was tutaj jeszcze nie ma, to polecam sobie tą rolę VIP odebrać. Wszystkie linki macie w opisie poniżej. Ok, kolejnym protokołem jest Renzo, który także jest jednym z takich w tej chwili najbardziej hypowanych projektów z tego trendu restakingu. Także mają tutaj oni finansowanie od Binance. No i właśnie także wrzucają tutaj swoje środki. Macie możliwość farmienia punktów również w EigenLayer oraz właśnie w Renzo. Uważam, że jakby właśnie EigenLayer, Puffer oraz Renzo będą to największe airdropy, jeżeli chodzi o trend restakingu. I aby brać tutaj sobie w tym udział, to potrzebujecie po prostu mieć ETH na swoim MetaMasku. Tutaj wchodzicie w ten przycisk Restake i następnie musicie po prostu wymienić swoje ETH na EZ ETH i w ten sposób po prostu już sobie te punkty farmicie. Ok, kolejnym projektem, o którym już Wam mówiłem, jest ClayStack, który także ma możliwość tutaj właśnie farmienia sobie punktów EigenLayer oraz także tutaj tych punktów CLAI, które później będą zamienione właśnie na airdrop tokena tutaj tego projektu. I podobnie jak w Renzo, wchodzimy sobie tutaj po prostu na stronę, łączymy się portfelem i następnie swoje ETH bezpośrednio z MetaMaska tutaj zamieniamy na CSETH i w ten sposób zaczynamy właśnie sobie te punkty farmić. Ok, kolejnym projektem, także bardzo ciekawym, jest Circuit, który jest o tyle jakby ciekawą opcją, że jeżeli zdecydujecie się na stakeowanie swojego ETH w Renzo, to następnie macie możliwość właśnie tutaj sobie wrzucenia tego restakeowanego ETH z Renzo do tutaj właśnie Circuit, więc <laughs> jakby powstaje tutaj taka piramidka trochę, bo macie właśnie swoje ETH, ono jest w Renzo, a to z Renzo stakeujecie sobie w Circuit i w ten sposób bierzecie udział w ogóle w trzech airdropach potencjalnie, bo jest Renzo, Eigenlayer i Circuit, więc no jest to ciekawa opcja. Także jeżeli macie właśnie tutaj zastakeowane ETH w Renzo, to jest to na pewno ciekawa opcja. Ok, tak jeszcze na koniec, pokazując Wam właśnie perspektywę tego, jak projekty restakingowe radzą sobie już w tej chwili, pomimo tego, że właśnie większość z nich nie ma jeszcze swojego tokena, większość z nich jest w fazie beta, to wchodząc sobie jeszcze raz właśnie na tą DeFi Llamę, tak jak Wam mówiłem, w tej chwili Eigenlayer jest na drugim miejscu, jeżeli chodzi o TVL, ale tak naprawdę w pierwszej jedenastce mamy jeszcze takie projekty jak Rocket Pool, który także służy nam do właśnie wrzucania swojego ETH do Eigenlayer, czyli przez Rocket Pool można było to właśnie zrobić. Mamy także Binance Staked ETH, czyli kolejny właśnie protokół tutaj do Liquid Staking oraz także właśnie Etherfi, o którym Wam już tutaj mówiłem. Więc w pierwszej jedenastce mamy tak naprawdę cztery projekty związane z trendem restakingu, co pokazuje, że w tej chwili ten gdzieś tam taki hype dookoła tego oraz zainteresowanie są coraz większe i moim zdaniem przyjdzie taki czas, kiedy to eksploduje i pewnie będzie to w momencie, kiedy właśnie token Eigenlayer pojawi się na rynku i po prostu wtedy ten ogromny hype się rozpocznie. Także ja chcę być na to przygotowany, chcę po prostu brać w tym udział, ponieważ myślę, że będzie to szansa, która da naprawdę sporo zarobić. Także jeżeli macie jakieś ETH, które po prostu gdzieś tam Wam leży, jest nieużywane, to uważam, że chociażby część tego ETH warto jest właśnie wrzucić do tych protokołów, o których Wam powiedziałem. U mnie na pierwszym miejscu jest to Puffer Finance, na drugim jest to Renzo i na trzecim jest to ClayStack. W tych trzech protokołach mam właśnie wrzucone środki i po prostu farmię punkty w każdym z nich, ponieważ uważam, że każdy z nich będzie po prostu tego warty. Ok, mam nadzieję, że ten odcinek trochę Wam rozjaśnił, jeżeli chodzi o trend restakingu. Dajcie znać w komentarzach, co uważacie o tym trendzie, jakie są Wasze tutaj przemyślenia i czy w ogóle bierzecie udział właśnie w farmieniu w tej chwili tych airdropów. A za dzisiaj Wam już dziękuję i widzimy się w kolejnym materiale. Także trzymajcie się, cześć!